Kochani, witam was serdecznie. Zapraszam na pełny dzień zwiedzania. Wiednia najpierw lecimy na śniadanie. Ja słuchajcie, tylko wam powiem teraz, mam na sobie te spodnie z Calzedonii. Wczoraj miałam cały dzień legginsy, jestem w nich zakochana. Nie będę wam ściemniać, że na przykład jak jesteście w pomieszczeniu, gdzie jest ciepło, to się nie spocicie, bo one nie są przepuszczalnym produktem, ale na przykład jak cały dzień jest zimno i marzniecie, to one. Ogrzeją Was, nie przepuszczają wiatru, i po prostu w nich jest dużo cieplej niż w zwykłych spodniach. Dzisiaj mam mm, te takie spodnie, właśnie woskowane, i super wyglądają, właśnie do takiego zwykłego, zwykłego, Jezu, przepraszam, kawy nie piję zwykłego, dłuższego sweterka Ja mam sweterek zimowy z HM. -u. Lecimy na śniadanko. Zapraszam. No dzień dobry, drodzy Państwo. Powiem Wam szczerze że dziś nie pada deszcz na szczęście, ale jest trochę chłodniej. Mam kurtkę, szal, czapkę. Eee, pytam Krzyśka, od czego zaczynamy zwiedzanie? Od metra. A tak naprawdę to idziemy na metro i jedziemy na Plac Szczepana. Świętego. Świętego Szczepana. I z tamtego właśnie miejsca zaczynamy nasze zwiedzanie Wiedna. Wiedna. Wiednia. W planach mamy zwiedzić najbardziej popularne budynki. A później uderzamy na jarmark. Żadne muzea w grę nie wchodzą, yy, ale wiecie co? Głupio to zabrzmi, ale ja się cieszę, że się teraz szybciej ściemnia, bo jarmarki. Ja, słuchajcie, ja nie, nie mam nigdy dość tych jarmarków, nie wiem dlaczego. Ktoś mnie ostatnio na Instagramie pytał, a co tam takiego jest? no tam generalnie jest wszystko, ale nic. chyba dla... i nic i drużyzna, ale dla mnie chyba przede wszystkim jest ta atmosfera świąteczna której w tym roku naprawdę mało doświadczyłam i nastrajam się, powiem wam, że będąc na tym jarmarku zwolnij, bo się zasapałam naprawdę nastrajam się świątecznie i powiem wam, że dzisiaj zaobserwowałam i też pisałam z wieloma z was Kolejne... kolejną komplikację w organizmie po... W wirusie zaczęły mi wypadać włosy. I to słuchajcie tak, że dzisiaj po myciu na szczotce było ich trzy razy więcej. I trochę się podłamałam, ale pisałam z wami. Polecałyście mi wcierki, no suplementy. Muzyka będzie dzisiaj. A, bo mi zaraz zablokują. Polecałyście mi wcierki, suplementy. Plus ja się szybko zasapuję. Nie mogę za szybko mówić, bo się zasapuję. Jak idę, to tak. Nie są jakieś plusy? Są plusy, i ja słuchajcie, nie czuję potrzeby jedzenia. W domu mam tak, że jak mi się robi słabo, to znaczy, aha, nie jadłaś dzisiaj. No i czasami jem na siłę. To tyle. Jedziemy ze zwiedzaniem. Zapraszam. Zobaczcie, tutaj w do metra, taki sklep. Tutaj są rzeczy, żeby samemu wianki robić. Zobaczcie, jak pięknie, tu jest tyle ozdób, i to jest. W ogóle, co to jest? To jest takie ładne, to jest żywe. Że ją chciała wszystko z słuchać. Może i w śniegu. Cudownie to wygląda. No i widzicie, no ja naprawdę mam coś z tymi świętami. I takie wieńce. Za rok jestem, słuchajcie, umówiona za Agnieszką. Będziemy robić wieńce. Wiesz? Co? Będziemy za rok z agą wieńce robić. Idziemy na zajęcia z robienia wieńców. Dziękujemy. Cudowny. O, ja! Piękny jest. Drodzy Państwo, katedra świętego Szczepana. Całkiem okazała, jak widzicie. I tłumy tutaj są konkretne, takie powiem wam, są też już ozdoby świąteczne, tam pójdziemy w tamtą stronę, pokażę wam przepiękne, duże bombki, no i co? tam idzie tutaj. No, tutaj mamy i Sisi, i Mozarta, słuchajcie, weszliśmy do sklepu z pamiątkami, który jest piętrowy i tylko oglądamy, ale dzieje się, to. Ale mam pomysł. A nie, przecież tego nie przewieziemy. Dlaczego? A nie, to ma peńczynki. Bę... Oj, to mam Whey. pomysł. Whey, chocolate? Oj, czekolad? to jak zwykle. No co? Złota, skromne. Co? Dzisiaj nie idziemy, bo słuchajcie kolejki w Luim. A tak, serio, bardzo klimatyczna jest ta ulica. Jest przepiękna. Zobaczcie. Muzeum Sisi tam. A tam, i tam idziemy? Nie, muzeum. A to chodźmy najpierw tam. Dzień Mamy Muzeum Sisi. Faktycznie, dookoła chodźmy. Zobaczcie, złote, a skromne. O matko, kochana. Ale to wygląda pięknie. Tutaj zobaczcie, mamy kafe central. Zobaczcie, jaka jest kolejka. Wow! Dobrze, że nie czytaliśmy wcześniej o tym miejscu, bo bylibyśmy gdzieś w środku. Ale bardzo ładnie wygląda, zobaczcie. A tutaj, słuchajcie, specjalnie wam powiem troszeczkę dalej. E, Muzeum Sisi. Przepiękny budynek. Zobaczcie, jakie tam są tłumy. Raz, że na jarmark A2 i przede wszystkim w kolejce do wejścia. Piękny budynek, zobaczcie. Wow, naprawdę robi wrażenie. Tutaj mamy Hofburg, kompleks pałacowy z muzeami. Tam znowu jakieś przepiękne budynki Tam I... mamy ten plac, na którym byliśmy wczoraj na... Na, na jarmarku. jarmarku Dokładnie, jesteśmy obok tego jakby Powiem wam, że tak rozmawiam z Krzyśkiem W zasadzie mówię mu, że na tyle Wiedeń mi się spodobał Że ja bym mogła tu wrócić wiosną Jak jest, wiecie, ładna pogoda Jest zieleń do spacerów No teraz oczywiście są jarmarki, ale naprawdę Zaskakująco pozytywne wrażenie zrobił na mnie Wiedeń. Właśnie tak rozmawiamy, że muzyka klasyczna, gdyby tu leciała w tle, to by była idealnym podkreśleniem tego miasta. Także idziemy dalej i coś tam Wam pokażemy. małe przygody, jak możecie zobaczyć po mojej stylówce, zmieniłam czapkę, bo przecież po co w grudniu wziąć czapkę? No jak domu więc Krzysiek nie wziął czapki, więc musieliśmy zboczyć z trasy szukać czapki i oczywiście w sklepie nie było żadnych męskich, więc kupiliśmy damską, a ja Krzyszkowi oddałam swój unisex, ja wyglądam tak, słuchajcie, to jest Krzysiek który już to jest. Ja twierdzę, że to jest taki brudny beż. Różowy kolor tych wafelków. Cicho siedź, bo to jesteś winny. I słuchajcie, tutaj na szczęście z tyłu schowałam sobie jest srebrnym brokatem napisane stylish, stylish, więc wiecie, nie pytajcie skąd czapka. Ważne, że jest. Idziemy do metra. Jedziemy do pałacu Schönbrunn. Tak? Jakoś tak. Brum, brum. Si? Nie, nie si. Proszę bardzo. Wejście do pałacu Schönbrunn. Pan się załapał. Oh, <tutujesz> Tutaj też jest jarmark, słuchajcie.

O, no, popatrzcie Nawet widać O, jest masa makowa, no. Czyli to trochę mm. makowiec, jakby mu piekła, co? Dobłe? Słuchajcie, a teraz zapraszamy do ogrodów I szczerze wam powiem, że nie sądziłam, że zrobią na mnie takie wrażenia, Mimo tego, że jak widzicie, pogoda jest słaba Kolory są słabe, zobaczcie Tutaj mamy pałac Tutaj mamy ogrody nie wiem na ile aparat to pokaże. Ja bym chciała tam pójść. Zobaczcie, zobaczcie na ten widok. Tam bym chciała pójść. I widzę tam ludzi. Co Krzysio na to? Pięknie. Idziemy, chociaż kawałeczek. jarmark, pałac i cały tutaj ten ogród, no cały ten kompleks robi na mnie ogromne wrażenie i wiecie co, no niestety nie mamy pogody bo zaczyna znowu kropić więc musimy wracać na metro ale e, naprawdę chciałabym bardzo to zobaczyć wiosną bo to wszystko jest tak równo przystrzyżone i już widzę, że gdzie jest ziemia wykopana, jakie tutaj kwiaty muszą być e, w różnych kształtach musi to wyglądać przepięknie kto był? wiosną albo latem daje znać. Ja bym bardzo chciała tutaj wrócić. Naprawdę, no po prostu nie mogę się napatrzeć i, i ciągle nowe, wiecie, detale dostrzegam. Zobacz, Mariusza z piłeczką. Mariusz z piłeczką? O proszę, Mariusz z piłeczką. Zobacz. Słuchajcie, jesteśmy w kawiarni i tak, mamy cappuccino i tutaj mamy jakieś, jakiś torcik truflowy, który wygląda pięknie. A tutaj mamy jakieś ciasto Mozart. Mm, więc zobaczymy, co to takiego. I również cappuccino, także zabieramy się za konsumpcję. Słuchajcie, poszło mi nosem. Jemy te torciki, które smakują jak mydło i Krzysiek patrzy na kawę i mówi, o, od razu wody dali, żebym pigułkę popił. Smacznego, na zdrowie. Słuchajcie, to są starzy ludzie na wyjeździe. Herbata, zielony ekran, którego ja już mam, powiem Wam szczerze, uczulenie na piłkarzy. I jak widzę ten kolor, ten odcień zieleni w telewizji, to on nie uspokaja, co? Najlepszy kolor. Fu! I słuchajcie, swój kubek um, ma rozpoczęcie i premiera, właśnie w Wiedniu, dlatego że tutaj są małe kubeczki. Ja sobie przypomniałam, że przecież ja mam duży kubek, piję miętek. Wszystkie się śmieje, że jak starzy ludzie, emeryci pod kołdrą, z miętą. Po jarmarku. Po jarmarku. I ta zieleń. Fu. Słuchajcie, mój rządek domaga się czegoś zdrowego. Jesteśmy w fajnej restauracji. Trochę się domyślamy, trochę strzelamy, ale ja wezmę coś, co brzmi znajomo. Eee, Bowla z tuńczykiem. I powiem Wam, że jak widzę tyle kolorów, no to ja już jestem głodna. W ogóle mnie nie ciągnie do żadnych deserów i tak dalej. Słuchajcie, jesteśmy na tym samym najładniejszym jarmarku, bo najbardziej nas urzekł, najbardziej nam się podobał. Dzisiaj na szczęście nie pada, jeszcze, jeszcze. chociaż prognozy są różne, więc mam nadzieję, że zabawimy tu troszeczkę dłużej. Cieczki. opowiadaj, co to ma być? To ma być banany. W jakiej czekoladzie? czekoladzie? Na pewno nie odgla... oj, oj, kawałki oj, nie... są mi się odgrywają. To wszystko jest czekolady praktycznie w Wspaniałe, więc. Wspaniałe, grzane wino, bo nie było mocno słodkie. Pani, więc... pani z Polski nas obsługiwała, więc się dogadaliśmy. Tak, więc moja wątroba jest happy. Słuchajcie, spieszy nam się na kolejny jarmark. Jak zwykle bezstresowo. Ale wiecie z kim Krzysiek pisze cały czas? I przez to opóźnia? Z pewną kobietą? Pisze cały czas z moją mamą. Więcej niż ja. Czy masz coś na swoje usprawiedliwienie Brutusie? Twoja mama ogląda mecze, ty nie. No to super no. I moja mama zdaje mu relację, żeby wiedział co się dzieje. Czajcie to? Jeszcze Wurst musiał wjechać przed wyjazdem. takim pięknym pięknym kadrem żegnamy się z wami. No przestań wyżej tego drinka podnosić. Widzimy się jutro. Pa. pa.